Dziewczyno piękna, masz coś, co mnie nakręca. Jeszcze jeden raz, wytrzymam dla mnie czas. Dziewczyno piękna, ty jesteś taka piękna. Jeszcze jeden raz, jeden raz, jeden raz, jeden raz.
Smakosze, skosztujcie różnorodności z przepysznie bogatą gamą gourmet.
Łatwo się zagapić, co? Tak bywa, gdy w T-Mobile na kartę masz więcej gigabajtów niż potrzebujesz. Korzystaj rozsądnie i bądź tu i teraz. Dołączasz?
Mafia Team Zuberek L S V dwa. Antek zostaw dzieci emotikon szeroki uśmiech. Mafia Team Zuberek L S V dwa. Siema. Zuzet. Siema.
To...
Mafia Team Zuberek L S V dwa. Gdzie ten live? Mafia Team Zuberek L S V dwa.
No już czekaj, włączam farminga.
Emotikon szeroki uśmiech. Zuzet. Dzieci niech idą spać.
Jest jak bad girl. Wow, wow, wow. Ona kształty ma jak Beyoncé, a w powietrzu zapach Dior. Wow, wow, wow. Chwila z nią jak wieczność, ta dziewczyna jest jak bad girl.
No to girl.
Wow, wow, wow. Ona kształty ma jak Beyoncé, a w powietrzu zapach Dior. A w powietrzu zapach Dior.
Włączamy, czekajcie,
A w powietrzu zapach Dior.
Wow, wow, wow.
¿Cómo te llamas, bro? ¿Cómo te llamas? Dice que está pasando.
Wow.
Ela toca mis labios. Ja się wtedy czułam dobrze, ale czułam źle, gdy delikatną skórę opanował dreszcz.
A więc witam, witam was dzisiaj na live'iku z F S dwadzieścia pięć.
Kiedy grając jej grę, poczułam, że chcę więcej. Głowie chciałaś, nie udawaj, czułaś, że cię jaram.
Witam cię tak, Zuzix.
Sama jesteś jak ja, też się zakochałam, mówię.
Yy, nie, witam cię Mafia, witam cię Zuzix, siemka mord. Siema, siema jeszcze raz.
Chwila z nią jak wieczność, ta dziewczyna jest jak bad girl. Wow, wow, wow. Ona kształty ma jak Beyoncé, a w powietrzu zapach Dior. Wow, wow, wow. Chwila z nią jak wieczność, ta dziewczyna jest jak bad girl.
Jak bad girl.
Wow, wow, wow. Ona kształty ma jak Beyoncé, a w powietrzu zapach Dior. A w powietrzu zapach Dior.
Gram sobie.
Wow,
Wiecie?
¿Cómo te llamas? Jak ci na imię? Sé que está pasando. Ella toca mis labios,
Gdzie jestem? To może farming? Dobra, włączę się.
Chwila z nią jak wieczność, ta dziewczyna jest jak bad girl.
Jak bad girl. Ile tych osób?
Chwila z nią jak wieczność, ta dziewczyna jest jak bad girl.
Pamiętajcie, jedna, jeden, jeden złoty to gramy za dłużej.
Ona kształty ma jak Beyoncé, a w powietrzu zapach Dior. A w powietrzu zapach Dior.
Kurczę, bo nie mam czasu. My co byśmy prasowaliśmy?
I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Nie.
Przysięgam miłość ci
O, tak będzie najlepiej.
do końca moich dni.
Tak się będę lepiej widział.
Zostanę z tobą na wszystkie lata. Zabiorę w podróż na koniec świata.
No świata.
Wybrałam właśnie cię.
To odpalamy masz kurde, odpalamy maszynerię.
Ołtarzem przyznam bez bicia, będę oddana do końca życia. Wybrałam właśnie cię,
Właśnie cię. O tak, czy to działa? E, teraz nie powinno być lagów.
Z Z. Ale masz lagi.
Bo mam też słabego kompa, no nie, nie to specyfikacja, może tak powiem. Ważne, że działa wszystko. Ja sobie specjalnie włączam to, żeby nie było innych muzyk, wiesz? To ta skończy się i włączymy inną. Czy za jakieś
Już nie powtórzy się.
dwadzieścia pięć minut trzydzieści włączymy kolejną muzykę. Modów? Ale modów czy co? Modów ja mam o tyle, tylko to klasa. Witam wśród osób. sześć.
Mafia Team Zuberek L S V dwa. Zmien mój ze Inba Polo. Mafia Team Zuberek L S V dwa. Ja uj ci tyle M kodów.
No nie, nie rozumiem się na trochę tym Berek L S dwa. Wiecie? I, I, O, B, S. Ale serio laguje? Serio, serio? Czy tak? A, o to ci chodzi, no dobra, to już, to czekajcie, zaraz będę, bo muszę od nowa włączyć.
Mafia Team Zuberek L S V dwa.
Tak?
Tocz demu cię ernie. Mafia Team Zuberek L S V dwa. Zmien usytawieni ja bitrate w O B S.
A, bitrate'a!
Mafia Team Zuberek L S V dwa. Na dwutysięcznego roku.
Teraz zobaczę, gdzie się zmieniało. Okej. Głównie to było. Ej, gdzie to się zmieniało? Wy, wyjście czy jak? Ale gdzie to się zmieniało, mi chodzi? To było... Bito...
Mafia Team Zuberek L S V dwa.
To, to było
dwutysięczny jest i na siedemset dwadzieścia p. Mafia Team Zuberek L S V dwa.
A, stream, tak?
Steam.
Czekaj, bo...
Mafia Team Zuberek L S V dwa. Stream.
A nie, czy wy... Czekajcie.
Mm. Mam, mam na dwa i pół chyba. Bitowa, przepływność bitowa to jest to, tak?
Mafia Team Zuberek L S V dwa.
Czekaj, to jest tak.
Masz ucję. Mafia Team Zuberek L S V dwa.
Ale to, to, to się nazywa tak, przepłyn, przy, przepływność bitowa, tak?
I zmien dwutysięczny.
Właśnie damy jak, poczekaj, a nie, nie, dobra.
Mafia Team Zuberek L S V dwa.
No, no to dobra, to, to zrobimy na, na...
No.
Ile dwa mówisz? Teraz ladży dalej? Dalej laguje? Ustawienia... Wyjście... Majster dalej laguje, czy nie bardzo? To ja mam to włączone, poczekaj, ja mam włączone... O B S. Mniej. M S jeszcze, dobra. Mniej S M S. Wyjście. M S po tylko to nie wiem, czekaj. Ops, odstęp między klatkami kluczowymi to jest to?
Mafia Team Zuberek L S V dwa. Daj Anę dwutysięczny będziesz miał siedemset dwadzieścia p. Mafia Team Zuberek L S V dwa. Zmień I S B czas trwania na trzysta. Mafia Team Zuberek L S V dwa. M S. Mafia Team Zuberek L S V dwa. To S A Pingu. Mafia Team Zuberek L S V dwa.
Okej, sobie...
Efekty przesicia scen.
No Jestem na Discordzie, no jestem, no. Tylko się wycisz, Krysta, jakbyś mógł.
Cześć.
Cześć, ja się wyciszę na chwilę.
Masz na O B S, bo widzisz, mam, patrz.
Już patrzę. No pokaż. No widzę, widzę O B S, no.
Jo,
Pokaż, pokaż.
masz.
Tylko widzę twój ekran jakby z gry.
No nie, później O B S-a.
Farmingu?
O B S, później O B S masz, widzisz, nie O B S, nie widzisz O B S-a.
No widzę, widzę, no widzę.
Nie widzę O B S-a, kurwa.
Widzę, tylko nie widać.
Masz, usuń się, usuń się, taka ekran.
Tylko nie widać, co klikasz.
Masz, kurbanie, obraz na dzień dwieście, na dzień dwieście bez
Ustawienia.
Tylko masz to, widzisz, masz to, to. Zmień tak, bo wziął lepszy ten, kartki na filmie.
A, rozdzielczość.
No.
To ja mam
Jeśli O B S... No wiem, ale ci cię w chuj lawa, ci nie no lawa cię w chuj.
rozdzielczość.
Więc się wtedy pchmsnik, po, tylko nie masz.
Okej.
No bez no wyjścia nie dziś na czymś P.
No faktycznie. Wezmę menu.